Minestrone z klopsami i makaronem. Minestrone z klopsami i makaronem kokardki. Jest to pyszna włoska zupa z ogromną dawką pomidorów w każdej niemal możliwej formie. Od tych świeżych, w puszce, po przecier i koncentrat. Dodatek mięsnych kuleczek i makaronu pozwoli solidnie się najeść, a spora ilość warzyw korzystnie wpłynie na samopoczucie. Do przygotowania tej zupy potrzebujemy karczek lub łopatkę, cebulę, czosnek, jajko, kajzerkę, mąkę pszenną, fasolę czerwoną z puszki, marchewkę, cukinię, pomidory z puszki, pomidory świeże, przecier pomidorowy, koncentrat pomidorowy, makaron kokardki, olej, sól, pieprz. Pomidory należy najpierw sparzyć i obrać ze skórki, kajzerkę rozdrabniamy, zalewamy mlekiem i zostawiamy, aby się namoczyła. Cukinię kroimy najpierw wzdłuż, następnie na podłużne paski i w kostkę. Odstawiamy na moment do miski. Następnie kroimy w krążki, w takie talarki marchewkę. Sparzone pomidory obieramy ze skórki. Pozbywamy się zielonych elementów i kroimy je na kostkę, drobną kostkę. Cebulę drobno siekamy. Następnie łączymy mięso z jajkiem. Kajzerkę dokładnie mieszamy, wyciskamy, ugniatamy w zasadzie z mięsem i z jajkiem. Następnie solimy, pieprzymy mięso na kuleczki i formujemy niewielkie kuleczki, które następnie należy obtoczyć w mące pszennej, uformować ładny kształt kuleczek i za chwileczkę będziemy je podsmażać. Rozgrzewamy olej. Kiedy już się rozgrzeje, podsmażamy nasze kuleczki do momentu, aż się ładnie zarumienią. Co jakiś czas obracamy kuleczki, aby zarumieniły się z każdej strony jednakowo.
Podsmażamy naszą pokrojoną w drobną kostkę cebulę na oleju, aby się zeszkliła. To samo robimy z czosnkiem. Wcześniej oczywiście należy go wycisnąć. Dodajemy marchewkę. Zamykamy i dusimy przez około 5 minut. Następnie dodajemy cukinię i również zamykamy i dusimy jeszcze przez około 2 minuty. Po tym czasie dodajemy pomidory z puszki, przecier pomidorowy, świeże pomidory oraz koncentrat pomidorowy. Tą ogromną dawkę pomidorów mieszamy razem z dwiema szklankami wody. Zamykamy garnek, przykrywamy go pokrywą i dusimy przez 15 minut. Po tym czasie dodajemy czerwoną fasolę z puszki oraz podsmażone mięso. Zamykamy i dusimy jeszcze przez około 10 minut. Tak wygląda efekt. Życzymy smacznego. Zostaw komentarz pod tym filmem, będzie nam bardzo miło. Bądź na bieżąco z najnowszymi przepisami, nie przegap nowych filmów, zasubskrybuj nasz kanał na youtube.com/smaczneprzepisy. Zobacz też inne smaczne przepisy. Pozdrawiamy.